Jest porażka po raz kolejny z KH Energią Toruń. Mam wrażenie, że trochę chyba nie uczycie się na błędach, bo to była dosłownie kopia poprzedniego właśnie meczu.
Czy ja wiem, czy kopia do ostatniego meczu, no, moim zdaniem no, Toruń dzisiaj zagrał dobrze, mądrze, nam się dzisiaj gra nie kleiła. Próbowaliśmy odrobić tą stratę, ale no niestety nie udało się jej odrobić.
Na pewno też trzeba przyznać, że torunianie mieli dzisiaj trochę szczęścia.
No tak, grali mądrze do tego, prawda, może nie wiem, czy oni mieli szczęście, czy my nieszczęście, krążek nam skakał i tak dalej. No, na pewno też bramkarz im przybronił i tak się toczył ten mecz.
Czego zatem wam zabrakło? No bo nie można odmówić woli walki, ambicji, a o sytuacji było dużo, ale no nic nie wpadało po prostu.
Prawda, moim zdaniem zabrakło nam gdzieś tego ostatniego podania, strzału, sytuację mieliśmy, no a jak mieliśmy, to nie mogliśmy ich strzelić. Gra też nam się, tak jak powiedziałem wcześniej, nie kleiła do końca moim zdaniem i przez co między innymi przegraliśmy.
No właśnie, często też chyba za dużo jeździcie z krążkiem, szukacie podań, jakichś lepszych pozycji, zamiast po prostu uderzyć na bramkę i gdzieś łudzicie, że krążek się odbije i może akurat wpadnie do bramki.
Nie wiem, no, ciężko mi powiedzieć, prawda, każdy, jesteśmy na lodzie, mamy jak pewne założenia i to my na lodzie decydujemy, prawda, no, ciężko mi cokolwiek jakby powiedzieć na ten temat. Na pewno zawsze można więcej strzelać.
No jak to jest, że właśnie w ostatnim meczu gracie z Jastrzębiem, dużo mocniejszym, jakby nie było jednak rywalem. Gracie nieźle, a dzisiaj przyjeżdża słabsza drużyna i mimo że powinno być dla was łatwiej, to jednak jest w zasadzie ciężej.
Nie powiedziałbym, że Toruń jest słabą drużyną, moim zdaniem. Toruń jest całkiem dobrą drużyną, mają dobrych zawodników, potrafią strzelić bramkę, wyjść z akcją, więc no na pewno z naszej strony powinniśmy wygrać ten mecz, prawda, gramy u siebie i tak dalej, ale no, nie można nikogo lekceważyć w tej lidze.
Z czego to wynika? No bo patrząc na papier, no to macie bardzo mocny skład. W zasadzie nawet z kontuzjami, no to powinniście rządzić i dzielić tą ligą. No a tak nie jest. Chociaż jeszcze niedawno tak było.
Nie wiem, co mam ci w tym momencie odpowiedzieć, no liga jest mocna, prawda, wyrównane są drużyny, no mamy skład na papierze, ale no, czasami bywają też takie mecze, gdzie nic nie wychodzi tak jak dzisiaj i po prostu no, trzeba się z tym uporać i wyjść na następny mecz i zagrać lepiej.
Przed wami jeszcze niedzielne spotkanie z Komar Cracovią. No i potem bardzo ważny Puchar Polski, więc trzeba szybko resetować głowy i przygotowywać się do tego ważnego triumfu, do tego ważnego starcia.
No, na pewno chcemy wygrać ten puchar w końcu, bo już parę razy go próbowaliśmy i się nie udało, ale jeszcze będziemy bardziej o tym myśleć po meczu z Krakowem. Najpierw musimy wygrać w niedzielę z Krakowem.